Po co Ci jest ekspert? Dzisiaj trafiłem na Instagramie taką rolkę, gdzie Tim Grover, mentor, w sumie high performance coach Michaela Jordana, Kobe Bryanta i pewnie jeszcze innych znanych z NBA, opowiadał o tym, jak chodzili po boisku z piłką i odbijali ją w różnych miejscach, żeby sprawdzić, gdzie piłka najlepiej pracuje z parkietem i gdzie oni mają swoich przeciwników spychać, żeby tam trudniej im się grało. I w mojej praktyce powiem Ci tak, ludzie nie mają pojęcia, na jakie detale zwracać uwagę. To by się może wydawać, że Ty nie wiesz, dlaczego Twoje relacje z kobietami się układają, że Ty nie wiesz, co poszło nie tak, lub może Ci wydawać odwrotnie, że Ty wiesz, co należy poprawić, co należy zrobić. I są takie sytuacje bardzo często, że moi klienci nie mają pojęcia, co należy zrobić. Kompletnie. Im się wydaje, że gdyby poprawili gadkę, gdyby poprawili wygląd, to będzie lepiej, bo nie mają w ogóle ekspertyzy w tym temacie, bo nawet nie wiedzą, co poprawić. I często o sukcesie decydują malutkie detale, totalnie malutkie detale. Nawet to, jak masz ułożone rzeczy w mieszkaniu, nie mówię o porządku, albo to, czy gdzie odbywa się randka, czy blisko, czy daleko twojego mieszkania. To są, mówię o totalnie podstawowych rzeczach. Więcej też o tym jest na mojej stronie Randka w domu. Na mojej stronie z kursem Randka w domu. Ale tutaj masz link do tej strony, to sobie sprawdź, tam masz wszystko. Jak współpracuję z klientami indywidualnie, to widzę, jak głupie błędy, naprawdę głupie błędy mogą decydować o tym, czy masz udane życie seksualne, czy nie. Zobacz, to możesz wydawać na szkolenia, możesz wydawać na kursy, możesz chodzić do stylisty, możesz mieć zajebiste ciuchy, a będziesz robił totalnie podstawowe błędy, nic z tego nie będzie. I wszystko trafi szlag, bo nikt ci nie powie, jak tych błędów uniknąć. Bo nie zapytasz kogoś takiego jak ja, żeby ci w tym pomógł. Wyobraź sobie, że masz na przykład koncert takiego zespołu jak Metallica i jest stadion, 50 tysięcy ludzi, milionowy budżet, albo i więcej w dolarach, że na jeden koncert. I wiesz co? I ktoś nie zabrał kostek do gry na gitarze. Malutki kawałeczek plastiku, 1,5 na 2 centymetry, kładzie milionową inwestycję w koncert. I wszystko trafia szlag. I to są czasami takie detale, na które warto zwrócić uwagę, o których ty możesz nie mieć pojęcia, bo gdybyś miał, nie popełniłbyś tych błędów.